Cześć, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o ciąży urojonej u samic. Ciąża urojona, jak sama nazwa wskazuje, jest to ciąża, którą samica sobie wymyśliła. Najczęściej taka ciąża występuje 18 dni po dopuszczeniu do samca. Ewentualnie może też wystąpić bez dopuszczania do samca, na przykład kiedy samica maruje. Czym się objawia taka ciąża urojona? Ciąża urojona objawia się tym, że tak jak wcześniej mówiłem, samica w około 18 dniu po dopuszczeniu zaczyna budować gniazdo i zaczyna rwać sierść. Bardzo często podczas budowy gniazda samicy towarzyszy ruja. Ruja najczęściej objawia się tym, że samica ma zaczerwienione narządy rozrodcze i wtedy jest najlepiej dopuścić właśnie samicę do samca i praktycznie wtedy mamy 99% szans na to, że samica będzie już zapłodniona. Często może się tak zdarzyć, że samica jest zakocona, ale nie rwie sierści, tylko zbiera sobie słomę. I to jest takie przygotowanie się do wykotu, ale samica właśnie wtedy nie rwie sierści i to nie oznacza ciąży urojonej. Teraz już tak poza tematem ciąży urojonej, chciałbym Wam ogłosić taki mały konkurs, w którym będziecie mogli wygrać moją smyczkę. Jeżeli chcesz wziąć udział w konkursie, to napisz komentarz pod filmem. Ja spośród wszystkich komentarzy wylosuję 20 osób, które dostaną smyczki. Wyniki konkursu będą ogłoszone na mojej grupie na Facebooku. Link do grupy oczywiście macie w opisie. Także piszcie komentarze, trzymajcie się, cześć.